Witam w filmiku dwudziestym czwartym. Podsumowujemy dwudziesty trzeci. Wczoraj typ na Zjednoczone Emiraty Arabskie niestety nie wszedł. O dziwo jednego gola w całym meczu strzelili, więc stan rywalizacji piętnaście dziewięć dla Bukmachera. Próbujemy się odgryźć ciąg dalszy. Na dzisiaj, jak rzadko, dwa typy. Te dwa same typy umieściłem na zawód Typer. Jeden na Malezję na godzinę dziesiątą piętnaście, kurs jeden osiemdziesiąt i jest to mecz Melaka z zespołem Sabah. I moje typy to dwa w BetBuilderze, dwa gole Sabah i wygrana lub remis Sabah. Tak jak powiedziałem, kurs jeden osiemdziesiąt. No, analizując ten mecz na typerze, na zawód Typer, wyszło mi może nie z samych bezpośrednich pojedynków, ponieważ był tylko jeden z wynikiem jeden jeden, więc ciężko cokolwiek tutaj poddać do analizy, ale forma strzelecka z ostatnich pięciu meczy zespołu Sabah no, wskazuje na to, że strzelając jedenaście goli w pięciu meczach, no, że są faworytem tego meczu, stąd iks dwa. No i średnio na mecz mają dwa gole, więc dwa gole tego zespołu myślę, że jest to realne. To pierwszy typ. Drugi typ, który mam na dzisiaj, to mecz Aston Villa Nottingham Forest, czyli Liga Angielska. Tutaj BetBuilder trochę rozszerzony, bo aż pięć części składowych, typ łączny jeden dziewięćdziesiąt pięć. I moje typy to wygrana lub remis Aston Villa, over półtora gola w meczu, over sześć i pół rzutów rożnych, under trzy i pół gola w pierwszej połowie i gol w drugiej połowie. Kurs łączny jeden dziewięćdziesiąt pięć i tak jak analizowałem ten mecz, yy, ostatnich pięć pojedynków, to mm, pięć razy był over półtora gola, trzy razy wygrał Aston Villa, cztery razy był under trzy i pół gola w pierwszej połowie, pięć razy gol w drugiej połowie i pięć razy była przekroczona linia siedmiu rzutów rożnych. Więc myślę, że typ taki dosyć y, czytelny. No mam nadzieję, że wyjdzie, bo po noworocznych meczach Li-, Premier League i na cztery mecze trzy remisy bezbramkowe, a de facto cztery remisy w czterech meczach, to tutaj żaden wynik już człowieka nie, nie zdziwi.